Mamy tutaj instalację 12 kW i wgrana funkcja ograniczenia mocy, czyli Q/U. To jest ta opcja, która ma ratować falowniki przed wyłączeniem. Zobaczcie, co się dzieje. Produkcja spada do jakiej mocy? 1,9 kW, 2,6, 2,9, znowu wzrasta. Wzrasta, wzrasta. W tej chwili mamy pełne słońce. Mogłoby oddawać przynajmniej 10 kW. I znowu spada. Za chwilę wyłączymy tą funkcję. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Mamy falownik Growatt. Tutaj mierzymy napięcia. Growatt niestety ma tylko napięcia międzyfazowe pokazane. Jak widać, już było prawie 8 kW i znowu spadło do pół kW. I na nowo produkcja próbuje wzrosnąć. Usuniemy funkcję Q/U. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i właśnie usunęliśmy funkcję ograniczenia mocy do napięcia Q/U i mamy równą, stabilną produkcję energii. 8,4 kW, 8,5. Słoneczko świeci w miarę dobrze, ale już mamy godzinę, nie wiem, którą mamy, prawie 14:30 do 15 dochodzi. Jakoś tak.
Już ci mówię.
Zaraz sprawdzimy dokładnie.
16 po drugiej.
16 po drugiej, ale 4,5 kW, 4, przepraszam, 8,5 kW leci energii stabilnie.
Non stop.
Słonko świeci już z boku, po cieniu widać. I funkcja Q/U wyłączona, sterownik zainstalowany i produkcja idzie maksymalnie duża. Falownik Growatt. I tak to wygląda w praktyce. Jeżeli macie pytania, to dzwonić, chętnie odpowiem.